Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Agnieszka i dzisiaj zapraszam Was na reading vloga. Pierwsza książka, którą będę w nim czytać, to drugi tom Igrzysk Śmierci, czyli W pierścieniu ognia. W tym vlogu pojawią się również wstawki z robienia nowej biblioteczki, także będzie wyprawa do Ikei, będzie składanie regałów, no i oczywiście układanie książek. A teraz czas na W pierścieniu ognia. Ja tę książkę zaczęłam wczoraj wieczorem, przeczytałam dopiero dwadzieścia stron, no jeden rozdział. Pierwszy tom bardzo mi się podobał i no liczę, że ten też <laughs> będzie mi się podobał przynajmniej tak samo. Tutaj na początku no niewiele się dzieje. Katniss wróciła właśnie do swojego dystryktu i przygotowuje się do tego e, objazdu po wszystkich dystryktach. Także na tym etapie teraz jestem. E, no, teraz czas przeczytać trochę więcej i odezwę się za jakiś czas. Skończyłam właśnie w Pierścieniu Ognia. Kurczę, to zakończenie było strasznie napakowane dużą ilością informacji. <laughs> No, strasznie. No ale tak, co mogę o tej książce powiedzieć? Różni się od pierwszego tomu przede wszystkim tym, że tutaj w zasadzie przez połowę książki e, dzieje się naprawdę mało. To znaczy, no dzieją się rzeczy, ale nie są to... Nie ma tam jakoś nie wiadomo ile akcji w tym. To jest bardziej na zasadzie tego, jak na przykład w pierwszym tomie był ten czas przed igrzyskami. No to tam też nie działo się dużo, ale jednak coś tam się działo, tak? No to tutaj jest tak samo, tylko że przez większą część książki. Jest tutaj na początku to całe tournée zwycięzców i na tym spędzamy dużo czasu. No i dopiero właśnie w połowie zbliżamy się do e, kolejnych igrzysk. E, no i potem mamy całą akcję na e, arenie. No i trochę też przygotowań do tych igrzysk, ale tego nie ma aż tyle, co w pierwszym tomie. I tak, no tutaj na pewno można się bardziej e, zżyć ze wszystkimi bohaterami i też nie do końca wiadomo, komu można ufać, a komu nie, i to było naprawdę bardzo na plus. Sama arena igrzysk w tym tomie była bardzo fajnie skonstruowana. Możliwe, że gdyby więcej akcji było właśnie na arenie, to, to by się zaczęło nudzić, ale no tutaj to wszystko, co na arenie rozgrywa się może na trzydziestu procentach książki, może troszkę więcej. No, w każdym razie tam, tam akcja naprawdę jest dosyć e, szybka. Dzieje się tam cały czas coś, dosłownie momenty przerwy są bardzo krótkie i nie ma ich zbyt wiele. Ja z filmu pamiętałam niewiele, to znaczy pamiętałam najważniejsze wydarzenia z tej książki, typu kto mniej więcej jest na tej arenie i jedną z końcowych scen. I tak właściwie to myślałam, że może na jednej z nich to się kończy, chociaż jakoś, no dziwnie by to było, gdyby tak się faktycznie skończyło, to było takie trochę urwane. No w każdym razie, no nie pamiętałam zbyt wiele z filmu, więc te wszystkie szczegóły były bardzo ciekawe. No i tak jak już mówiłam, z tymi bohaterami tym razem można się zżyć, zwłaszcza z tymi nowymi, a ze starymi no jeszcze bardziej. Trochę mniej było tutaj takiego Peety jak w pierwszym tomie. On był trochę... no po prostu było go mniej. W sensie on był, ale go było mniej. Pod sam koniec książki e, Katniss i jej zachowanie były może momentami troszkę um, irytujące, chociaż no, pasowały bardzo do jej charakteru, więc no, to nic dziwnego, że tak reagowała na mm, pewne rzeczy. Jest w tej książce też e, taki motyw, ale nie będę <laughs> mówić jaki, bo to spoiler. Trochę, może, nie wiem. Lepiej nie będę mówić, ale ten motyw nie do końca mi się podoba, bo on jest taki naiwny, moim zdaniem. Może nie zdradzając za wiele, to po prostu chodzi o to, że z jednej osoby robi się coś. Może tak. I ja, ja tego motywu nie lubię za bardzo. W sensie można go dobrze ograć, ale no ogólnie to za nim nie przepadam. Ale, a tutaj był. No ale no zobaczymy, jak to się e, później e, rozwinie w następnym tomie, po który no na pewno sięgnę niedługo. E, filmu trzeciego no nie mogę powiedzieć, że nie oglądałam, bo ja go zaczęłam kiedyś oglądać, ale wydaje mi się, że Mm, to znaczy jestem na sto procent pewna, że na nim po prostu zasnęłam, bo no nie dlatego, że był nudny, chociaż może był nudny, nie wiem, <laughs> nie obejrzałam za dużo, ale zasnęłam dlatego, że zaczęłam go oglądać, jak byłam zmęczona i leżałam już w łóżku, więc no warunki do oglądania nie były najlepsze i nie pamiętam z tego filmu nic poza właśnie jedną sceną, gdzie kilka osób stoi przed jakimś budynkiem zniszczonym albo starym, albo coś w tym stylu, więc no, no to jest wszystko, co ja kojarzę. Chociaż może jak zacznę czytać, to mi się coś więcej przypomni, no ale to, co pamiętałam przed książką z filmu, to no więcej tam nie było rzeczy, które mi się nagle przypomniały. Tak jakbym to widziała po prostu e, pierwszy raz. No i niektóre rzeczy w sumie mnie tutaj e, zaskoczyły, e, także no to bardzo na plus. E, czy mi się podobało bardziej niż pierwszy tom? Nie wiem. Jakby ktoś mnie zapytał o to zaraz za połową, to powiedziałabym, że pierwszy podobał mi się bardziej, ale po przeczytaniu całości nie wiem, naprawdę. Obydwie te książki są e, bardzo dobre, ciekawe. A w ogóle tutaj sama końcówka jest... Bo tyle tam jest informacji i e, wyjaśnień wszystkiego i tak dalej. I też no, emocji, bo pewnych rzeczy się dowiadujemy. I no ja aż w pewnym momencie czułam straszną ekscytację z tym, co tutaj będzie dalej. Także no, na, tak jak <laughs> mówiłam, już kolejny tom na pewno e, będę niedługo czytać. No i potem e, Balladę Ptaków i Węży, chyba tak się ten tom nazywa. No ale tak podsumowując, to bardzo mi się podobało. I tak, co będę czytać następne? Może zabiorę się z jakiegoś audiobooka? To też jest y, dobra opcja. Audiobook to zawsze dobra opcja, a y, no wieczorem, jak będę mieć chwilę na czytanie, to zobaczymy, co wybiorę. Cześć! Przychodzę z szybkim update'em e, co do tego, jakiej książki będę teraz e, słuchać. E, miałam już co prawda wybraną książkę, ale zanim ją zdążyłam zacząć, to okazało się, że na Legimi wjechało audio Jedyne ocalałe. No, ja czytałam już, a właściwie słuchałam prawie wszystkie książki tego autora. Została mi właśnie ta, ona chyba była już wcześniej wydana, ale to było <laughs> dawno temu. I poza nią została mi jeszcze jakaś jedna, która też była dawno temu wydana, ale teraz no, ale chyba nie jest nigdzie dostępna, w sensie przynajmniej na Legimi jej nie ma, więc pewnie poczekam, aż zostanie ponownie wydana i będzie po prostu audiobook. No, także jestem bardzo ciekawa, jak ta książka wypadnie, bo z tymi jego książkami jest naprawdę bardzo różnie. <laughs> Jedne są fajne, inne są mniej fajne. Um, I zobaczyłam, Trochę przypadkiem, bo nie planowałam na, na Goodreads, że ta książka właśnie, Jedyne ocalałe, jest otagowana jako horror. I to mnie trochę przeraziło. Ale zastanawiam się, dlaczego ona w ogóle jest oznaczona jako horror, bo to niekoniecznie e, musi oznaczać, że tam są jakieś zjawiska paranormalne. I ten tytuł sugeruje, że to może będą jakieś po prostu krwawe fragmenty z przeszłości opisane, w sensie z przeszłości głównej bohaterki, czy też bohaterek, nie wiem, no bo no jeszcze nie zaczęłam tej książki, także no ciekawi mnie to, bo yy, jak ta książka się nazywa Dom po drugiej stronie jeziora, albo coś w ten deseń, no tamta książka była dosyć mocno odjechana na końcu. Yy, niekoniecznie pozytywnie, ale ja wiedziałam przed słuchaniem właśnie, jaki ten wątek tam się pojawia. I bardzo dobrze, że wiedziałam, bo inaczej to naprawdę by mi się... No bardzo nisko bym tą książkę oceniła, bo ja nie lubię być zaskakiwana właśnie w taki sposób. Jak dla mnie to zakończenie powinno zawsze być logiczne i jakoś wynikać z wcześniejszej części książki. No, a w tamtej książce właśnie było totalnie odjechane. Zresztą, no, większość zakończeń w jego książkach jest taka trochę... No, te zakończenia są mocno, mocno przekombinowane po prostu. Także no jestem bardzo ciekawa, jak ta książka wypadnie. To jest chyba jego pierwsza książka, a jeśli nie pierwsza, to jedna z pierwszych. Więc no bardzo ciekawa jestem, jak wyglądały jego początki. No także tyle słowem wstępu, zabieram się za słuchanie. Przesłuchałam już trochę ponad połowę Jedynych Ocalałych. I tak, co mogę powiedzieć o tej książce? No, słucha mi się jej naprawdę dobrze i wydaje mi się, że to jest pierwsza albo jedna z pierwszych książek tego autora i no, jestem zaskoczona, że aż tak mi się podoba, bo wydawałoby się, że może by nie czuć, że to jest właśnie jego początek, a no, nie czuć tego w ogóle. To równie dobrze mogła być książka najnowsza. W tej książce mamy główną bohaterkę, która jest jedyną ocalałą z masakry w Pine Cottage. Nie do końca wiemy, co tam się wydarzyło. No, byłoby za pięknie, gdybyśmy wszystko wiedzieli. No, ale coś, coś tam wiemy i autor nam podsuwa tak jakby to, kto za tym stoi dosyć wyraźnie. Ale znając jego, to pewnie wywróci to wszystko do góry nogami i okaże się, że to wcale nie było tak, jak on chce, żebyśmy myśleli. Ja na początku wspominałam, że ta książka jest na Goodreads otagowana jako horror i te tagi pochodzą od użytkowników, nie od, nie wiem, kogoś, kto, nie od wydawnictwa ani niczego takiego, tylko właśnie od tego, na jakie półki użytkownicy wrzucili tą książkę i dużo osób wrzuci-, wrzuciło ją jako horror. I no, obawiałam się trochę, że tutaj właśnie będzie coś paranormalnego. To by mnie wcale jakoś bardzo nie zdziwi-, nie zdziwiło, biorąc pod uwagę właśnie tego autora. No ale no jeszcze nie skończyłam, więc nigdy nie wiadomo, ale wydaje mi się, że raczej ludzie to powrzucali na horror, dlatego że to właśnie jest ten motyw jedynej ocalałej, jest ta masakra wspomniana i no i że to po prostu dlatego, a nie dlatego, że jest coś paranormalnego. No, ta główna bohaterka właśnie jest jedyną ocalałą i to trochę sprawia, że nie do końca komfortowo się z nią jest, czytając tą książkę. W sensie trochę tak jakby, trochę tak jakby się miało jakąś obawę, że ta jej sytuacja się na nas w jakiś sposób przerzuci, albo że to jest trochę zbyt mocne, zbyt poważne, żeby w ogóle się w to mieszać. W pewnym momencie w tej książce pojawia się też pewna kobieta, która, która no, wskakuje do życia głównej bohaterki dosyć niespodziewanie. I ta właśnie bohaterka strasznie mnie denerwuje. W sensie niekoniecznie swoim charakterem, tylko swoim zachowaniem i tym, co ona robi. I to, co mnie denerwuje tam może trochę nawet bardziej, to to, że główna bohaterka się w ogóle z nią zadaje. I ja rozumiem, dlaczego ona to robi, w sensie dlaczego ona się z nią zadaje i to jest nawet wytłumaczone, ale ona nie jest dobra dla głównej bohaterki, one nie powinny się ze sobą zadawać. No ale jest jak jest, zobaczymy, co tam będzie dalej. Ja mam dwie swoje teorie co do tego, jak pewne wątki tam się rozwiążą i właściwie to nie wiem, czy bym się cieszyła, gdyby tak właśnie było. Z jednej strony tak, bo te e, moje pomysły są dosyć przerażające i one na pewno by zrobiły tutaj dobrą robotę pod koniec, ale też może to wyjść tak, że zamiast przerażająco wyjdzie po prostu komicznie. No czasami właśnie takie odjechane plot twisty mają taki efekt, a nie ten zamierzony, także no zobaczymy, jak tutaj to, to wyjdzie. No i naprawdę przyjemnie się tej książki słucha i wydaje mi się, że tam jest też więcej akcji, albo może mniej takiego biadolenia o nie wiadomo czym, niż w innych niektórych książkach tego autora, bo niektóre były takie trochę e, przegadane może, albo że główna bohaterka coś tam niby robi, ale tak naprawdę nie robi nic. Tak tutaj jest trochę więcej tej akcji i więcej jest rozkmin takich, które faktycznie mają sens, a nie, że są jakąś paranoją, która nie wynika za bardzo z niczego. Nie wiem za bardzo, z czego to wynika, że ta książka jest taka trochę lepsza, powiedzmy, od pozostałych, E, być może chodzi o to, że no tutaj właśnie autor wziął się za dosyć e, tragiczne e, wydarzenie w życiu głównej bohaterki, a te z innych książek, no wiadomo, nie miały lekko, ale no nie, nie były, nie przeżyły po prostu takiej tragedii jak ta główna bohaterka tutaj. No także podsumowując, jestem bardzo ciekawa, jak to się rozwiąże. Wiele mi już tej książki nie zostało, także zabieram się za dalsze słuchanie i e, odezwę się, jak już skończę. Skończyłam Jedyne ocalałe. I podobało mi się, naprawdę mi się bardzo podobało. E, zakończenie, no te, to co mówiłam, te moje przewidywania nie sprawdziły się. <laughs> Trudno. E, a myślałam, że miały sens, no ale nie sprawdziły się. To rozwiązanie, które tutaj autor przedstawił, było po prostu, no to było naprawdę bardzo dobre, bo ja go nie przewidziałam, nawet mi do głowy nie przyszło. Te wszystkie rozkminy, które miałam, zostały wytłumaczone, więc no wiadomo, na plus. I nie było tutaj tego typowego dla tego autora plot twistu, że coś jest takie totalnie szalone, oderwane od wszystkiego, co w tej książce do tej pory było. No tego tutaj nie było. To było no, dosyć logiczne i można w to bez problemu uwierzyć. No i muszę przyznać, że ta książka nawet była trochę straszna. W sensie tam nie działo się ogólnie nic takiego e, strasznego, ale to bardziej chodzi o tą przeszłość właśnie tej e, bohaterki e, Quincy, którą powoli, powoli poznajemy. I to ta przeszłość jest taka, no to ona jest taka straszna. Naprawdę napawa takim niepokojem, mimo że już wiemy, że to, co się wydarzyło, wydarzyło się dawno temu i ona już w tej sytuacji się nie znajduje, tylko ileś tam lat później, ale mimo to to wszystko jest no, takie no, budzące właśnie niepokój, lęk, trochę strach.
Także no zaskoczył mnie ten autor, bo no nie spodziewałam się czegoś takiego po jego pierwszej książce. I trochę szkoda, że od tego odszedł i <laughs> zaczął kombinować i robić te takie e, totalnie odjechane zakończenia i plot twisty, no bo ta książka naprawdę była dobra i no to jest zdecydowanie moja ulubiona książka tego autora i jedyna, jaką e, oceniam na pięć. No także została mi jeszcze jedna jego książka, która była wydana mm, dawno temu, to była jego druga książka chyba. E, No i jeszcze nowa, która wychodzi po angielsku jakoś e, w czerwcu bodajże. I to będzie już e, wszystko w tym vlogu. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że widzimy się następnym razem. Cześć!